Dzisiaj piękny dzień, sobota, zamknięcie już rozdziału dla mnie po takim rozpoznaniu. Koniec lata. Ci, co stosowali demonizm, będą musieli ruszyć tak czy siak do pracy przed siebie, do szkół, tak samo, pokazać się ludziom i lżej lepiej będą jak z udziałem Kościoła katolickiego się nawrócą i uznają, że to królestwo należy do Jezusa Chrystusa z Nazaretu, zarazem do Jana Pawła II, do wszystkich świętych, do przodków, przodkiń, które welfare względem Jezusa Chrystusa z Nazaretu postępowały, postępują. I to życzę wam wszystkiego najlepszego. I to zamykając ten rozdział, jak się tam ujawnił też mijani na drodze niektórzy, w sensie, że stąd właśnie ważna jest rozmowa, dialog, a nie skrywanie się i dawania i uciskania się do jakaś manipulacja skrywalności, bo <laughs> którzyś, jak to wyszło, to jest palcuwa okultyzmowa, palcuwa i ta wiedźma, jak wyszło na jaw dzisiaj, to <clears throat> nas takie te ryko, krzyki przez etery i w ogóle te zaprzyznawania się próby na nas, na naszych krzyżach, to jest no, niepotrzebne. Od tego są księża, kościoły, nie na księżach się spowiadać, tylko przed księdzem czy przy księdzu, można przecież nawet nie pokazać swojej twarzy. Stąd co to ładnie, jak ktoś tam, nie wiem, no, ma ochotę po prostu lepiej, komfort, że po prostu coś tam, coś tam i ten. Może przespowiadać się nawet przecież poprosić księdza gdzieś na łono natury i przejść się, porozmawiać. No nie wiem, może i takie są opcje w kościele. Mogą się zapytać, zastanowić, żeby pomóc się doradzić. Mówię o takiej, <clears throat> co to wyszło na jaw, że tym krzykiem tamtego, że używała, nie, że inne dziewczyny chciała właśnie w to wrobić, wtopić i że któreś coś tam, że będzie, że bo udawała któreś <laughs> do swoja palcuwa, czy do swoich tam intymnych kontaktów z jakimś partnerem, swoim mężem, albo z kimś, to już niech to ujawni się w kościele z księdzem i ładnie przeprosi. Te kobiety, te dziewczyny, które to naudawała i psuła renomę i zaburzała i coś tam manipulowała do psychozy, wręcz udręczała, bo chciała, wyszło tej minionej zimy zaczyn taki, no już 2 lata to wyszło ten zaczyn tego misyjnie chrześcijańsko, wysłałem do Watykanu bardzo obszerny raport, to tu podsumowuję, dużo więcej wyszło tam, przesłałem, także śmiało możecie się ujawniać, wysłać swoje nawet do Watykanu, nie wam to jakaś ulga do księdzów, nawet macie bliżej, ale ja to swoje tam do Watykanu wysłałem też. Karta ta też, nagrywki też wyjdą <clears throat> i to jest ważne, żeby się temu nie dać i raportować, i informować, komunikować się sobie, jak się odczuwa coś, <clears throat> że coś jest nie tak, że coś zaburzenia, że coś po nocy jakoś to dziwnie powiedziane, to <clears throat> nie dać się mamić, że nic się nie stało, że to jakaś tam pora roku tylko i że pewnie dlatego. Nie, nie, nie. Sportowcy, którzy dbają o stan kondycyjny, psychofizyczny, który jest bardzo ważny, jeśli chce się podnosić pułapy i robić fajne satysfakcję, czerpać ze sportu, z tego, że jest się super sprawnym, że wow, wow, ta adamskość się w sobie odczuwa i chce się to pielęgnować i dozadbywać, Szczególnie też do posiadania chęci właśnie założenia swojej rodziny, żeby właśnie przy rodzina mieć ta siła, a nie jakaś mowa do narzekania, czy złości, czy niechęci zleniwienia, czy zniechęcenia tego, czy broń Boże jakaś wrogości, czy nienawiści, vibesów przy dzieciach i względem dzieci. Tylko edukacja, jak Chrystus Nazaretu by sobie życzył, no to sobie życzy, w sensie tak samo wszystkie przodki, nieprzodkowie, cała ewolucja, żeby edukować, prowadzić. Jak się nie wie, to się mówi, że się nie wie, a że się wie, że jest na pewno tak jest. Albo mówi się, uczy też, że może tak, może nie, a może doradźmy się wtedy, zapisuj się na kartce na przykład i tak się podchodzi do życia. Edukuje się dziecko, że miała ta pełnia, większa satysfakcja, pełniejsza. Trenersko podejdźcie do życia, polecam. Trenersko względem siebie, względem swojej rodziny. Ale takie przesłanie i modła prośba, żeby każdy sam do siebie podszedł trenersko, sam do siebie. Są trenerzy, można opłacić, można wynająć, są księża, księdzowie też znają, ludzi znają, to mogą polecić, za dobra opłata, wiadomo, <laughs> się mogą dogadać, się można edukować. <clears throat> No i ten. I życzymy sobie, żeby nikt już tego nie robił, że jakieś udawanie mnie do swojej masturbacja, tak samo kobiety, żeby nie udawały innych do swojej masturbacja i żaden, żeby nie robił też durnoty, że chciał mnie sobie naudawać. No to już niech spowiada się sami, to już się zostawia i się tym nie przeciąża, zostawia się ich samych do swojej spowiedzi w kościołach. Z udziałem księdza rozmowa, żeby uzyskać jakaś porada, informacja, a nie zaraz zmykać czy zmywać się gdzieś, gdzie nie ma potem postępliwości. Rozmowa z księdzem, u księdza, postępliwość, jak jest potrzebna jakaś praca naukowa, w sensie praca jak w sporcie, jak u trenera. Się pyta, w czym jeszcze doskonalić, w czym, co że dojrzeć, doglądać. Tak się do tego powinno podchodzić, uważam. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Choć się czułem w pracy już tych przeciążeń, żeby nas nie robili, tutaj się bierze dłonie, można uchodzić i w tych miejscach, jak się tak przytnie, tak o, jak kamień. Teraz tego tak nie pokażę, nie poczuję, bo to jak człowiek zimna woda weźmie tak dłoń i tak czuje, to w tych miejscach, w tych dwóch miejscach tak aż parzyło, że ochłodzenie i nie szybkie przyjść, tylko pozwolenie sobie, żeby to uczucie tego rozpalenia zbytniego, takiego rozgrzania, bierze się pod uwagę czynniki ruch, bierze się pod uwagę czynniki LEDowe, te oświetlenia, bierze się pod uwagę globalne ocieplenie, ale też bierze się pod uwagę, jak się to zadbało o to chłodzenie i zabezpieczenie przed tymi aspektami i znajomość siebie, odczuciu do tych realiów takich tych czasów, to wtedy bierze się też pod uwagę demonizm, czy że ktoś nie zastosował demonizmu, modlitwa, chwila, moment i czuwanie nad sobą, żeby to <laughs> ciągle być jednak niepętanym, nawet softowo, bo softowo to już w Irlandii rozpoznawałem też również, już nawet Irlandczycy dawali softowo znać, żeby nie reagować, żeby tam nie odpędzać ich tam za bardzo, coś w ten na swój sposób, bo to zaraz Nazlatywało się tam część znowu. W Irlandii to bardzo wyraźnie było widać, bardzo wyraźnie. W Polsce teraz już wyraźnie też widzi bardzo ludzi, bardzo więcej i to się cieszy mnie, że się nie dają, no grunt, żeby nie byli oślepieni, osłabieni przez jakaś ledowo-ekranowo, żeby nie mieli zaburzonych dokładnie funkcji kognitywnych. Stąd ta dieta, to wam to pomoże, jak zregenerować i móc powrócić do swojej witalności sił, gdzie dożywiony odpowiednio mózgowie organizm, zadbany w ruchu i modlitwa, nie dając się jakimś negatywom czy jakimś podszeptom do psycha, że bo modlitwa w kościele idzie to wyczaić i wyczuć, że to jest demonizm właśnie stosowany do psychiki, którą robiła z okultyzmu palcowa, że nadając do psycha w jakiś sposób się nauczyła, to jest chore i okropne, tego nie rozumiem, bo takiego wcześniej nie stosowałem. Tak samo te palcowo-okultyzmowo, cytuję Padre Francesco, czy z walogruchową, cytując Polaków, mijanych na drogach i w ogóle, dzieci najstarszych w ogóle, starszych ludzi średnio i tak samo różnych, to wychodzi, że ja takie nie dlatego to tam nie rozumiałem, borykałem się z tym z trudem, bo to wyczuwałem, że to mi nie fajne, na godę mi to nie owocne. Innym też wadziło, zawadzało, żeby tego już nam nie wyczyniali dokładnie, żeby nam nigdy tego nie czyniono. Nigdy. Spokój, żeby zawierzyli w siebie, trenersko ruszyli do kościołów, korygowali, poprawiali i pracowali nad tym, a nie zagrywali, zjawiając się w jakiś demoniczny sposób w firmach, czary-mary, jakkolwiek to stosują, to ich w kościołach to wyjawią, że rzekomo, no, że udają, że rzekomo i udawali wcześniej, no to wychodzi, że rzekomo nad nami czuwają, że nas poprawiają, bo sami byli do poprawy. Zamiast to przyjąć do siebie i jakoś well mieć postęp do przodu, postępliwości, to jeszcze zacofywali well chrześcijan w rozwoju, co to mieli mieć niezaburzane, a byłoby dużo wcześniej, super i będzie fajnie. A z czasem, no, dajmy na to za 10 czy za 20 lat będzie wspominana ta cała historia i będzie taki jeden wielki żal, że jednak mogło być to dużo szybciej, mogliśmy się tym cieszyć wcześniej i no. Czym? Niespodzianka. Czym? Świat odwiedzić można, ludzi popytać w innych krainach, Jana Pawła II zamodlić się. Czym? Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Najlepszą vibesem miłości na cała planeta Ziemia. Zwierzyna, ludzie, dzieci, rodziny, młodzi, starsi, najstarsi, pożywieni, odmłodzeni, w powrocie do życia, w lepszym stanie psychofizycznym, w kondycyjnym, nastawy owoce 3 dziennie, nawet zalecam dziennie. Jak trzeba starszyzna, to może nawet 4 jabłuszka. Wiem, że błonnik, nie każdy może, ale inne owoce wtedy w porę, tak samo też, co banan, jak jest depresja, to jajko rano, jedno surowe jajko, sparzone wcześniej skorupka, gdy trzeba, oczywiście w szklaneczce, potem można to rozpołowić, surowe, połknięte, na początku może być trud, ale połknąć jedno śmiało, potem wodą popić jak trzeba, dodać soli trochę dla jarzenia umysłowego i banana potasa, dopamina dodatkowo w bananie dodatkowo euforyzuje i zasilnia dopamina, to też jest ważne w składzie, to już gdzieś napominałem, że Nieraz w lekach, na przykład jak ktoś ma schiza czy jakieś tam coś, to jest w składzie na przykład dopamina, na przykład, tak? Czy zaburzenie, czy niedobytek dopamina, właśnie to też się dzieje. Podatność na jakieś schiza, schiżenie, czy jakaś psychoza, choć nie miałem, to wyczytywałem dużo i wyczuwałem softowo na swój sposób, że właśnie, że i obserwując życie na swój sposób, realizując misję chrześcijańską, swoja rola i mając od Ducha Świętego doniesienia, informacje też ze świata, to mówię, to do spróbowania, jak ktoś ma problemy tak samo depresyjne, czy jeśli ma niehumor, to kawa działa chwileczkę, taki ui, to się utrzymuje ile? 5 minut, 10. Endorfina w ruchu, w wyniku ruchu, przebieg, ruch, ruchliwość, taniec, muzyka dodatkowo też euforyzuje, wiadomo, łan natury, kontakt z naturą, klimat, z dala spalina od hałasu samochodu, hamak, hamaczenie, nie ten TV, obejrzany film przyjemny, jakaś mina twarzy, twarzyna, humorystyczny jakiś tekst, tekścina. Coś przyjemnego, wygodny łach, wygodne się poczucie, noszenie, wiadomo, tulenie, całowanie, miłość, to wiadomo, że to jest super wypas, byle bez tych funkcji, bez tych zaburzeń typu perfumy, spalina, bez ledzina zbytnia, bez zbytnia spina, napina, tylko softowo, kulowo, chillowo, natura, klimat. I co daje jeszcze dobre samopoczucie, to jak wspomniałem, no oby bez chemii, bez tabletek chemicznych. Ja to w chemii to stosuję tylko tabletki, magnez. A akurat asparganin, no bo ma dobry skład i sprawdzony i jakoś na mnie dobrze działa. Ma dobry ta dawka magnezu, mnie to odpowiada. Jest jeszcze też fajny taki czerwona etykieta na białym, do kupienia w Gemini, 15 zł, magnez też jest dobry, porządna, bo taka piguła jedna to jest chyba jedna właśnie to jest zapotrzebowanie dzienne, bo nieraz w pigułkach magnezu to jednak ludzie muszą patrzeć też na stężenie procentowe, bo niedobór magnezu jest nieodpowiednio dobry, znaczy ważny dla funkcji, szczególnie dla młodych nauka, to jest witaminy B6, B-kompleks, magnez i tryptofan, to jest cholina i cholina obecna w jajkach też. Z rana jajko jedno na dzień, nawet jak trzeba to w ciągu dnia, jeśli ktoś potrzebuje, tak samo ku utrzymaniu pamiętliwości, szczególnie na początku na przykład też może ktoś potrzebować, jeżeli miał ktoś jakieś niedobory, no w zależności właśnie mówię, to żeby każdy sam umiał siebie widzieć, rozpoznawać trenersko, obserwując, oceniając siebie faktycznie jak najlepiej, <clears throat> że na przykład faktycznie brakuje jajka, albo że na przykład jajek z kolei za dużo. Kiedyś patrzyłem testowo przez miesiąc jajka co drugi dzień, czy co trzeci mniej więcej dzień po dwa jajka jakoś jadłem mniej więcej, a potem na przykład miesiąc brałem codziennie. Bo robiłem test z ciekawości na cholesterol i miałem w normie. Bo ruszałem się też, co prawda, bo jak może człowiek się nie rusza aż tak dużo, to też musi patrzeć też na te czynniki. Na wiele czynników człowiek powinien patrzeć, między innymi też na to, żeby móc docenić jak najlepiej siebie trenersko.
Potrzeba. Co jeszcze? Ku euforyzacji, no to mówię, bez piguł, bez chemii, jak najmniej. Oszczędzenie się przed czynnikami, no wiadomo, teraz nosimy maski, to można zielenina, mięta, albo bazylia, albo jakiś kwiatek, jak ktoś lubi. Ja na przykład wolę na przykład mięta, szczerze mięta. Najbardziej jak mięta, trawa może, to też wspominałem, to można selerii na jakieś warzywa czy coś, nawet ten, cokolwiek, jakiś liść nawet pod nos i się zaraz człowiek odczuwa, na pewno przetrwa, na przykład przejście przez jakiś market, czy jak musi iść na zakupy, zdobyć pożywienie, czy do Lidla. Światła, gdy są mocne, to okulary przeciwsłoneczne też pomagają przetrwać. Tak samo no maska, jak ktoś czuje na przykład przy ulicy, to na uszy słuchawki, żeby nie dać zwyciężyć, nie tyle zwyciężyć, no diabłowi, a świadomości tej chrześcijańskiej dać zwyciężać w sobie, uświadamiając, będąc świadomy wśród świadomych, bardziej świadomym tego właśnie, że przetrwywać każdy dzień jak najlepiej. The end. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Konrad Jakub Bizon, 83121802074.